Hej, Piran, pogoda nie rozpieszcza, ale przynajmniej przez chwilę nie pada, więc wykorzystajmy to okienko pogodowe na rozprawienie się z drugą piłą, którą dostałem swego czasu od Evolution. Minęło już kilka tygodni, jakoś nie mogłem się zebrać do tego testu, ale stwierdziłem, że teraz muszę go zrobić, więc jedziemy. Piła R185CCSL, pilarka ręczna, tarczowa, bardzo podobna do tej, którą dostałem 2 lata temu, jeśli się nie mylę. W każdym razie już wcześniej dostałem pilarkę tego typu od Evolution. Tutaj mam Fury 1B, która spisuje się naprawdę, naprawdę fajnie, nadal po tych latach. W miarę rzadko używana, nie będę przesadzał z tym, żeby mówić, że używam jej cały czas, bo od czasu do czasu trzeba uciąć po prostu coś niewymiarowego, jakąś płytę, coś takiego. Do tego sprawdza się idealnie. Natomiast wiadomo, że tego typu piła ma bardzo wąskie przeznaczenie, głównie właśnie do cięcia takich rzeczy płaskich. W każdym razie od czasu jak zabiłem <laughs> w niej tarczę w oryginalnym moim filmie, firma Evolution podesłała mi nową tarczę, wymieniłem i spisywała się naprawdę dobrze, nie ma na co narzekać, więc no cóż, bierzmy się za tą. Fury była oczywiście z tej serii zielonej, która jest przeznaczona raczej dla hobbystów, gdzieś tam do jakiegoś użytku typowo domowego. Teraz, jak widzicie, dostałem piłę pomarańczową, taką, która, no cóż, ma być w teorii bardziej do zastosowań już półprofesjonalnych i takich bardziej, powiedzmy, już zarobkowych. W każdym razie, tak jak poprzednio, dostajemy taki dystans. Zaraz wam wszystko będę pokazywać. Tutaj są elementy odciągu pyłu, instrukcja obsługi, której prawdziwi mężczyźni oczywiście nie czytają. Piła. Wypadł jeszcze kluczek imbusowy, który zaraz podniosę. I tarcza. Ok. Myślę, że to już wszystko. Pudełko jest praktycznie puste, są w nim tylko te styropianowe wytłoczki. Na pierwszy rzut oka całkiem fajna, kompaktowa piła. Zakładamy tarczę. Oczywiście w odpowiednim kierunku, <laughs> żeby nie było tak, że tniemy w drugą stronę. Dokręcamy.
I myślę, że nasza piła jest gotowa do pracy. Nie będę się zagłębiać jakoś w konstrukcję tej piły, bo nie o to chodzi. Mamy tutaj wszystkie oczywiście elementy, które taka piła mieć powinna, czyli wychylanie do maksymalnie 45 stopni. Oczywiście tutaj jeszcze mamy możliwość regulacji tego, jak głęboko tnie. Natomiast takie rzeczy jak głęboko tnie i w ogóle to już proponuję, żebyście sprawdzili sobie na stronie producenta, bo po prostu szkoda mi na to teraz czasu. Dobra, <laughs> całkiem fajne. W ogóle gumowany chwyt, tego nie było w tamtej, jest całkiem przyjemnie. Wydaje mi się, że jakbyśmy mieli nią ciąć długo, długo, to by nie było problemu. No i tak jak poprzednio, zabezpieczenie, nie włączymy piły bez naciśnięcia tutaj przycisku z boku. Zanim zaczniemy kroić, zamontuję jeszcze tutaj tą osłonę, żeby po prostu wszystko, co tnę, kierować do tyłu. Tutaj dostajemy też taki adapter do odciągania, na przykład jakbyśmy mieli odkurzacz podłączony albo coś takiego. Piła jest w tym momencie gotowa do pracy, więc po prostu przetnijmy kilka rzeczy i zobaczmy, jak działa. Przyznam się wam bez bicia, że ten asortyment rzeczy, które dostałem od Evolution do testów, jest troszeczkę taki nietrafiony, jeśli chodzi o ten rodzaj piły, bo to nie jest nic, co ciąłbym właśnie nią. Moim zdaniem żadnego z tych materiałów nie jesteśmy w stanie uciąć, no może z wyjątkiem tej deski, ale to trochę krótki kawałek. No nie jesteśmy w stanie ich uciąć w bezpieczny sposób, więc nie mam zamiaru się w to bawić. Przygotowałem kilka materiałów, które gdzieś tam u mnie leżały i myślę, że to będzie dostatecznie dobry test, ale jak ma mi odskoczyć ta piła, gdzieś mam coś uciąć, to tego nie chcę. Zaczynamy od sklejki, dość grubej, to jest chyba 18, jeśli się nie mylę. Spróbujemy sobie uciąć kawałek, zobaczymy, czy ta piła wyrywa, czy nie wyrywa i no cóż, jak się po prostu nią tnie. Okej, to pierwsze cięcie uznajmy za falstart. Po pierwsze przypomniałem sobie o ochronnikach słuchu, <laughs> a po drugie tutaj zahaczyła się ta osłona ostrza, I po prostu nie chciałem z tym walczyć, żeby coś tutaj, wiecie, nie odskoczyło ani nic. Ale tak, tnie przyzwoicie, jakość cięcia sensowna. Choć muszę przyznać, że na tym elemencie, który został, jest tutaj jakieś lekkie powyrywanie. Utnę z tej sklejki jeszcze jeden plaster, ale tym razem spróbuję z tym ogranicznikiem, który dostajemy w zestawie. No, ustawię go na oko, oczywiście możemy to zrobić trochę bardziej precyzyjnie. Mocuje się go, jak widzicie, podobnie jak w tamtej pile. Tutaj jeszcze mamy opcję, są dwa otwory, czyli tutaj możemy sobie dołożyć jakiś kawałek innego materiału, żeby chronić ten materiał, który tniemy. Jak widzicie, cięcie wyszło dużo prostsze, mniej wyrywania, a wydaje mi się, że sensowna jakość. Musimy pamiętać, że to nie jest typowo pilarka do drewna, tylko uniwersalna również do metalu, więc te osiągane efekty nie będą jakieś idealne, ale wydaje mi się, że jest przyzwoicie. Drugi materiał, jaki przetestuję, to po prostu zwykła sosnowa deska, ale powbijamy w nią gwoździe. Co prawda w domu udało mi się znaleźć tylko dwa i nie zamierzam jechać do budowlanego po więcej gwoździ, tylko po to, żeby zrobić jeden krótki test, który i tak wiem, że zakończy się powodzeniem, bo no cóż, te piły są do tego stworzone. Dobra. W każdym razie uciąłem po prostu kawałki drutu do tiga i powbijam je zamiast gwoździ. Myślę, że wyjdzie na to samo. Ciechamy. Spróbuję uciąć taki naprawdę tyci plasterek, żeby na pewno przejechać wszystkie te druciki i gwoździe. Jak widzicie, piła nie miała żadnego problemu i no cóż, spodziewałem się tego, więc spoko. Poprzednio o tym zapomniałem, ale teraz to nadrobię. A przy teście pilarki po prostu wypadło mi z głowy, żeby uciąć coś aluminiowego. Jakość cięcia całkiem spoko, chociaż oczywiście bez żadnej prowadnicy ani nic takiego nie będzie idealnie. Profil 40 na 40, ścianka dwójka, to jest już oczywiście zwykła czarna stal. Spróbujemy sobie uciąć to. Trochę lepiej się zaprę. Nie chcę, żeby ta piła mi podskoczyła, bo mam wrażenie, że to kompletnie zabiłoby w niej zęby.
Poszło lepiej niż się spodziewałem. Odrobina gradu tutaj zostaje zawsze przy cięciu tymi piłami. Mam wrażenie, że ta widia już pod koniec nie tnie, tylko tak jakby przepycha ten ostatni kawałek materiału. No ale samo cięcie, jak na cięcie z ręki, jest spoko. Nie było tak strasznie. Ostatni materiał, jaki przygotowałem, i to jest też coś, czego bym raczej nigdy nie ciął tego typu piłą. Zwykły płaskownik, grubość około 4-5 mm. Ciachniemy go sobie i no cóż, zobaczymy, jaka będzie jakość cięcia w tym momencie. Bardzo, bardzo mi się nie podoba ten pomysł, ale okej. No, z ręki nie będzie idealnie, ale jak widzicie, bez problemu piła sobie z tym poradziła. Ostatni test, jaki chciałbym wykonać, to to, jak piła tnie pod skosem, więc ustawię 45 stopni. No i utniemy sobie to w miarę prosto, korzystając, jak widzicie tutaj, z kątownika ciesielskiego. A zobaczymy, jaka będzie jakość tego kąta, który utniemy. Ok, piła jak na mój gust ucięła troszeczkę za dużo. Nie wiem, czy widzicie, ale tutaj jest duża szpara. I tak jak sprawdziłem, to faktycznie jeszcze ustawienie tutaj nie pokrywało się. To znaczy, jak dociągniemy do końca, poluzuję to, to możemy przeciągnąć tą piłę za to 45 stopni, więc ustawię to idealnie na 45 i wykonamy jeszcze jedno cięcie. Ok, jakość tego połączenia wyszła dużo, dużo lepiej i wydaje mi się, że wszystkie niedoskonałości teraz już wynikają z faktu, że no cóż, to drewno jest jakie jest. Ok. Myślę, że przetestowaliśmy już wszystko, bo nie wiem, co jeszcze można by zrobić z tą piłą. Oczywiście zaczyna kropić, więc szybkie słowo na zakończenie. Bardzo podoba mi się ta piła w stosunku do tej, którą miałem poprzednio. Widać dużą różnicę, przede wszystkim wydaje mi się stabilniejsza, trochę więcej mocy, zupełnie nie miała problemu z tym metalem, który cięliśmy. Jak widzieliście, przeszła praktycznie jak przez masło, a ta poprzednia niestety miałaby z tym problem. Zastanawiam się, jak będzie sobie radziła z jakimś jakimiś dużymi kawałami świeżego drewna, no ale nie mam tego pod ręką. Bardzo fajny sprzęt. Generalnie tego typu pilarki warto mieć, jeśli majsterkujecie. Co prawda nie są super uniwersalne, jak zaczynacie, lepiej mieć wyżynarkę, ale zdecydowanie tam, gdzie trzeba uciąć jakąś płytę, jakieś deski, to wszystko da się tym robić bardzo szybko i bardzo łatwo. Jakość wykonania oceniam na 5, może nawet z plusem, bo wszystko jest przyjemne, na pewno fajniejsze niż w tamtej tańszej pile. No, widać jednak przeskok między tymi modelami pomarańczowymi a tymi zielonymi. Jednak widać, że te są przygotowane na dużo ostrzejsze oranie. No i szczerze mówiąc, nie wiem, jak firma to robi, że te tną lepiej niż tamte, ale zdecydowanie to jestem w stanie odczuć. Czy warto zakupić? Jak zwykle zostawiam tą decyzję wam. Moim zdaniem fajne. W ogóle Evolution jest spoko, co już podkreślałem, fakt, że możemy ciąć jednocześnie drewno, metal jest jak najbardziej na plus. Jedno narzędzie zajmuje zdecydowanie <laughs> mniej miejsca niż dwa narzędzia i myślę, że to jest przede wszystkim to, na co trzeba patrzeć, jak wybieracie między tą a inną pilarką. Nie przedłużając, bo trochę już tu marznę, wszystkie linki znajdziecie jak zwykle w opisie, wszystkie narzędzia, z których korzystam również, a ja się z wami żegnam. Dzięki za oglądanie i jak zwykle miłego dnia.